Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy grali Crowem na zadymie. Będziemy grali Crowem na zadymie i zobaczymy, ile uda mi, uda mi się wbić pucharków. Crowem muszę go wbić jak Leon na trzydziestą piątą rangę. I może jeszcze mi się uda wbić... Poczekajcie. Kurde. Czekajcie. Może jeszcze w dodatku wbijemy sobie pięć tysięcy pięćset pucharków może, albo od razu sześć tysięcy możemy wbić. Może mi się uda. Otworzę parę skrzyneczek.
Potem ja będę trzy rundeczki grał.
No akurat z bratem gram. Co będziemy grali?
Kto jest lepszy?
Kto jest lepszy po prostu. Trzy rundy.
Kto, kto przegra te trzy, kto przegra, to ten robi dwadzieścia pompek. Piszcie w komentarzach, kto, kto jest lepszy po prostu.
Dobra. A i jeszcze jak odcinek wam się spodoba, to subskrybujcie kanał i zalajkujcie, bo to mnie motywuje do kolejnych nagrywek. To lecimy. A i jeszcze pokażę nas klan. Możecie dołączyć, klan dla widzów, dla moich widzów. Dobra. Lecimy. Na zadymę. Po trzy rundki, nie? Dobra. Gramy. Piszcie w komentarzach, kto lepiej będzie grał. Lecimy. Musimy wejść w gierkę i nawalać w każdego. Wygrać trzy gierki. No, nie chce się coś się włączyć. Coś się włączyć nie chcę. Może teraz. Kurde. Nie chcę coś się włączyć.
To głupie.
Nie wiem, czemu się nie chce włączyć. Czemu? O co chodzi? Może otworzę parę skrzynek? Nie. Dobra. Może teraz uda nam się wejść do gry. Tak jak mówiłem, piszcie w komentarzach, co lepiej gra na zadymie. No. I gramy. Zobaczymy, kto lepiej gra. Pewnie ja wygram. Znaczy ja tak nie... A tylko mówię, że ja nie za bardzo umiem grać na zadymie i mogę to przegrać. To lecimy. Idziemy tam. O, pan Pi. Jak widzicie, nie za bardzo umiem grać na zadymie. Podjeżdżam bez sensu.
Może strzelą tam, nie wiem. Jak im się uda. Patrzcie na to, patrzcie na to, patrzcie na to. Cyk, cyk. I po gościu. Bibi, dawaj, dojeżdżaj ich. A ja tutaj lecę już na bramkę. Może mi się uda. Jest, udało mi się. Pierwsza runda wygrana. Lecimy dalej. Trzy rundki każdy gra i zobaczmy, kto jest lepszy. Piszcie w komentarzach. Subskrybujcie, lajkujcie mój kanał, bo na razie nie mam za dużo subskrypcji. Przestrzelił gola? Jest, widzicie? To dla za suba strzeliłem gola. Może jutro zagram z moją siostrą Nubem. I dobra, pierwsza giereczka wygrana Crowem.
Jeszcze dwie.
Jeszcze dwie i,
Ja.
i później ty grasz. Piszcie w komentarzach. Kto lepiej gra, mówię wam, warto pisać. A i kto ma Crowa? Niech pisze w komentarzach.
Przypniemy serduszko.
Niech, niech, niech pisze w komentarzach Crow, a ja przy, przypnę wam serduszko. Lecimy. Tylko coś się nie chce włączyć. No tam przyszło. Ma. Przyszli teraz się drżą tam. Czemu nie chcę wejść? Coś mi tu nie pasuje. Czemu nie chcę wejść? O, weszło.
Dwie rundeczki.
Jeszcze dwie rundy. I gra mój trochę, trochę psychiczny brat. Dobra. Dobra. Moja siostra liczy łupież orzeszki. <laughs> Dobra. Lecimy. Lecimy. Lecimy dalej z tym śledziem. Jak tu mówi jakiś youtuber. Zapomniałem już jaki. Mój brat go ogląda.
Jolo Gamer.
A no, zapomniałem, Jolo Gamer.
Pozdrawiamy go. Suby, suba mu dajcie, nagrywa Brawl Stars, polecam, lubi live'y, bardzo dużo live'ów, ale coś przestał. Niech, niech trochę zrobi te live'y.
O, mamy gola. Może druga wygrana będzie.
O, gościu swój numer telefonu podał.
Jest taka piosenka Gruby McDonald i tam jest, jak wejdzie na wagę, to widać jego numer telefonu, czyli dziewięć liczb. No i...
Może wygramy drugą giereczkę. Czy mi się wydaje, że przegrasz to. Czy mi się wydaje, że ty to przegrasz.
Ale potem będzie dogrywka w następnym odcinku.
Zrobimy tę gryweczkę, zrobimy. Zrobimy dogryweczkę. Zrobimy, a jak nazbieram dużo skrzynek, to na moim normalnym Brawl Stars, na moim koncie Brawl Stars normalnym, nie? Zrobimy opening. Może coś wypadnie, bo na razie nic nie chce mi dropnąć. Na razie w ogóle, w ogóle, w ogóle nic nie chce mi dropnąć. Ole to zrobiło.
Numer telefonu.
<laughs> Dobra. Nowa wygrana giereczka. Już druga. Myślę, że mój brat spokojnie przegra. I wygram.
Jeszcze jedną rundkę, człowieku.
No, aż mam dwa punkty.
Będziesz się zbierał z podłogi.
Dwa punkty. Pograłem trzy rundki. Możliwe, że wygram. Jak mu się poszczęści. To wygra.
Łupiesz orzeszki.
Coś nie chce wejść. To na chwilę zatrzymam. No, a jest jeszcze telefon, tak.
Nie, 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 nie.
No nie, bo mi się ładuje. No tak, zatrzymam i będę sobie z wami później. Dobra, już jestem. Oczywiście nie ładowałem telefonu, bo brat się dar. To film się podzieli na parę części. Dobra. Lecimy, musimy dalej grać ostatnią gierkę. Coś nie chce wejść. Coś, coś nie chce wejść nam te Brawl Stars.
Duszę się.
Oczywiście gram na prywatnym serwerze, jakbyście chcieli wiedzieć.
Koronawirus.
I ostatnia runda. Obyśmy to wygrali.
Nie kupujcie maseczek z... przed koronawirusem, bo będzie z tyłu pisać Made in China.
O nie, co on zrobił? Co za leszcz. Musimy tego zrobić inaczej. Wygrać to musimy jakoś. Mają Rosę, nie za bardzo. Mieć...
Chyba jakoś nie widzę tego, żebyśmy to wygrali. Ale tu pięknie lecimy. A no my przegraliśmy to chyba. No tak, bo Mortis nawet nie atakuje. A dobra, muszę obronić bramkę. Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Dobra. Dwa winy. Teraz mój brat będzie grał trzy razy i, z-, i piszcie w komentarzach, kto jest lepszy.
Siemanko! U, dobra, gramy. Teraz kto jest lepszy? Pewnie, że ja. Dlatego piszcie w komentarzach, że ja. Zaproszę was do naj- znajomych. Pokażę wam jeszcze, w jakim klanie jestem. Babao. I to pierwsze.
Dobra. Już jestem, przyszłem na razie. Gra z Spike'iem. Nie dołączę do żadnych klubów.
Wiem.
Udostępnij, bo tam będzie się darła.
Nie chcę wejść, co jest, chłopaki?
Przegrałeś?
Nie chcę wejść.
Nie chcę wejść w ogóle.
Może tak się da.
Może teraz wejdzie.
No o co chodzi?
Nie drzyj się. Musisz się drzeć. To tylko gra. Nie ma go.
Musimy wygrać, panowie. Jak wejdzie. No nie wejdzie, nie wierzę.
Nie wiem, czemu nie chcę wejść. Nie wiem, czemu wejść nie chcę. Spróbuję jeszcze raz. Jak się nie uda, to...
Powinno teraz wejść.
Wejsło.
Weszło.
Dobra. Dwa Mortizy, jeden Crow.
Zobaczymy. Jak sobie poradzisz. No wygrałem dwie, bo...
Wiesz, że co za nuby, totalnie nuby, nie da się z nubami grać, oni są takie nuby.
No cicho.
I będę ich wyzywał, co to.
To twoja gra, a nie. Dobra, ja też przegrałem jeden. Jeszcze nie przegrałeś, o co ci chodzi?
No ale ten Mortis, co? No podaj! Cioto. Cfel.
No jakoś ich rozwalił. Dobra. Minuta dwadzieścia sekund to da się jeszcze z zrobić.
No.
Mm. Ma problem. Podłączyłem już, da już dawno podłączyłem neta, o co ci chodzi? No co z tego? Wpisywałem dawno. Nikt się nie odzywa, nikt pisze zaraz w ogóle.
Nie drzyj się! Zaraz ci poda.
Ale poszedłem, nie, nie zapisywałem hasła? I poszedłem internetu?
Dobra. Wygrana. Jeszcze dwie rundki. Ledziem z tym śledziem.
To się ścina internet, dawno już. Tak się ścina. Nic z tego. Się drżą, kurde. Mam słaby internet i mam jeszcze powiedzieć.
Dobra, jeszcze dwa, dwie rundki. Dobra, mają pana Pi.
Wygra wygrałeś?
No.
Dobra, to zobaczymy, czy zaraz wygrasz. Ja wygrałem dwie rundki.
No ten Leon nawet nie bije. Ani razu nikogo nie dotknął.
Dobra, może wygrasz. Możliwe. Na razie to jest
Jak on będzie takie coś odwalał, to na pewno nie wygram.
Złoty Crow. Ciekawe, co zrobią. Mortis go dojedzie. Patrz. Nie, jeszcze go nie dojechał. Zobaczymy, kto jest lepszy. Piłki nie mógł wziąć. Mortis leci. Mortis biega. Kurde. Nie ma gola.
Powalone.
Nie ma gola na razie. Zobaczymy, co się później wydarzy. Na razie. Tam pije, siedzi. Dowal go. Dobra, dowalili go. Teraz może strzelać na bramkę i strzelić gola.
No nie, nie wytrzymuję z takimi ciotami.
Przecież nic nie zrobili. Jak, jak mi...
Wcale, no właśnie o to chodzi, że nic nie robią.
No właśnie, jak mieli gola strzelić? Mieli strzelić gola, jak tam wszyscy byli na bramce. Jeszcze Mortis, sobie pomyśl.
No i po co tam lezie?
Nie wiem.
Jakby nigdy nie umieli grać.
Jak gram, jakoś się nie, jakoś nie wkurzam.
No i jak mnie zabił?
Normalnie.
W powietrzu?
No tak.
Nie, go nie będę bił, bo on chce się tam odrodzić. I wtedy by przejął i...
Jak będzie remis, to się nie liczy. Żadnego punkta nie ma wtedy. Zero.
No co ty robisz?
Ile jeszcze rundek ostatnio? Czy ile jeszcze?
Jeszcze dwie. Dobrze, czyli już dwie rundy wygrane. Jeszcze jedna. Trzydziesta ranga.
Taka fajna, piękna trzydziesta ranka. I ostatni raz
Ostatnia runda, zobaczymy. Dwie, dwie, dwie wygrałeś?
zobaczymy, kto jest lepszy. No.
Dobra. To ja wygrałem też dwie. Trzecią przegrałem.
Jedziemy.
Ostatnia runda. Upośledzony brat. Najmłodszy. Jest jakiś, nie wiem, dziwny jakiś. Dobra, lecimy dalej. Już mnie wkurzasz powoli. Jakiś upośledzony jestem.
Nasz brand to Confident.
Najgorszy, najgorszy. Jaki może być?
Oczywiście trzy zero.
Wygrana?
zero. Nie, jeszcze nie.
Możliwe, że wygrasz to. Ale niech widzowie piszą. Kto lepiej gra. Widzowie muszą napisać, kto lepiej gra. Co się stało z internetem?
Nie wiem, ale wchodzę.
Czy wygrałeś?
Chyba.
Dobra, niech ci będzie.
Nie, czekaj.
Wygrałeś. Dobra, niech będzie już. Wygrałeś.
Dobra, jak widzicie, wygrałem rundkę. Dobra, no to lecimy.
Jeśli chcecie więcej takich odcineczków, no to subskrybujcie, lajkujcie mój kanał.
Dobra, no to elo, cześć, teraz do widzenia.
Jak chcecie, żebym strzelił liścia, no to napiszcie komentarz. Ja się z wami żegnam. Nara.
Nara.